Ciąg 1x, y-1 jest arytmetyczny, natomiast ciąg x, y12 jest geometryczny. Oblicz x oraz y i podaj ten ciąg geometryczny. W tym zadaniu mam dwie niewiadome, x oraz y tutaj, no i tutaj też x oraz y, dwie niewiadome. Więc przydałoby się ułożyć dwa równania, układ dwóch równań i policzyć te dwie niewiadome. No i wtedy jak będę miał x oraz y, to już łatwo wskażę, napiszę ten ciąg geometryczny. To jest ciąg arytmetyczny. Jeżeli to jest ciąg arytmetyczny, to mogę skorzystać z własności ciągu arytmetycznego. Tutaj klikam, patrzę, jaka to własność. To jest wzór na tą własność. Ten wzór mówi tyle, że jak wezmę dowolny wyraz ciągu arytmetycznego, n-ty, to jest on równy wyrazowi poprzedniemu plus wyraz następny przez 2. Albo inaczej mówiąc, dowolny wyraz jest równy średniej arytmetycznej wyrazów sąsiednich. Tak? Zobaczę tutaj na przykładzie. Na przykład piątka jest równa średniej arytmetycznej sąsiadów 2 plus 8, 10 na 2, 5. 5 wychodzi. Jedenastka jest równa 8 plus 14, 22 na 2, 11. Wychodzi. 0 jest równe minus 2 plus 2, 0 na 2, 0. Czyli dowolny wyraz jest równy średniej arytmetycznej sąsiadów i na tym polega ta własność ciągu arytmetycznego. Więc mam tutaj trzyelementowy ciąg arytmetyczny, czyli środkowy wyraz jest równy średniej arytmetycznej wyrazów sąsiednich 1 plus y minus 1 na 2. I to tutaj zapisałem. No i podobnie korzystam z własności ciągu geometrycznego, która w pewnym sensie jest też podobna, choć wzór jest zupełnie inny, ale mniej więcej też jest o sąsiadach. Dowolny wyraz n-ty do kwadratu jest równy wyrazowi poprzedniemu razy wyraz następny, czyli iloczynowi sąsiadów. Teraz zobaczę czy na przykładzie. Mam na przykład 6 do kwadratu to jest 36 i to ma być równe 3 razy 12 to jest 36. 12 do kwadratu to jest 144 i to ma się równać 6 razy 24. No tak, 6 razy 24 to jest 144. No i może jeszcze tutaj 8 do kwadratu to jest 64, co się ma równać minus 2 razy minus 32 <clears throat> to jest 64, to jest jeszcze raz. 8 do kwadratu to jest 64, minus 2 razy minus 32 to jest 64, więc wszystko gra. No i W moim przykładzie, w moim zadaniu to jest wyraz środkowy y, znaczy y kwadrat ma się równać x razy 12. I to napisałem. To jest własność ciągu geometrycznego. Czyli jeżeli te ciągi są, ten jest arytmetyczny, ten jest geometryczny, to mogę skorzystać z własności, ułożyć takie dwa równania i je rozwiązać. Mam układ <clears throat> dwóch równań. Najpierw mnożę razy 2, żeby się pozbyć tej dwójki. I mam po lewej stronie 2x, po prawej stronie 1 i minus 1 mi się zredukowało, został sam y. Równanie przepisałem to. Mam 2x równa się y, co oznacza, że y równa się 2x. Mogę tak przestawić miejscami. Czyli mam wyznaczony y, czyli w pewnym sensie też metoda podstawiania. Za ten y podstawiam 2x i podnoszę do kwadratu. Czyli jest 4x kwadrat równa się 12x. I dzielę na 4, ponieważ mogę. Tu jest czwórka, to jest dwunastka, jak podzielę na 4, żadne ułamki mi nie wyjdą. Wyjdzie mi x kwadrat równa się 3x. A zawsze łatwiej na mniejszych liczbach rozwiązywać równanie niż na większych, więc jeśli jest okazja, to mnożę lub dzielę na dowolną liczbę oprócz zera oczywiście. 3x na lewo i mam równanie kwadratowe. Mógłbym się bawić deltą, ale dużo prościej jest po prostu wystawić x przed nawias i rozbić to na postać iloczynową. No i mam x razy nawias, razy x minus 3 równa się 0. Jeżeli iloczyn ma się równać 0, to wtedy się równa 0, gdy jeden ze składników tego iloczynu się równa 0. Czyli zastanawiam się, kiedy x się równa 0. No x równa się 0, kiedy x się równa 0. Czyli to jest moje pierwsze rozwiązanie. Jak za x wstawiam 0, tu i tu, tak, to będę miał tu 0, tutaj 0 minus 3, czyli minus 3, a 0 razy minus 3 równa się 0. No i podobnie zastanawiam się, kiedy ten nawias równa się 0, no wtedy, kiedy za x wstawiam 3, bo 3 minus 3 jest 0. Razy 3, tak, bo tu i tu wstawiam 3, sprawdzając, czy 3 daje mi 0. No i 0 razy 3 to jest 0, czyli trójka jest drugim rozwiązaniem. Czyli mam dwa takie rozwiązania tego równania, czyli jednocześnie tego, czyli x1 oraz x2. No i do tego liczę y1 oraz y2, tak? Mam dwa rozwiązania x, które dają mi dwa rozwiązania y. Y liczę z tego równania, które się pojawiło po drodze, czyli wstawiam najpierw za x0, 2 razy 0 równa się 0. I teraz x jest 3, wstawiam Za x3 2 razy 3, 6 jest. Dobra, to mam dwie pary rozwiązań. Tutaj jest ten ciąg arytmetyczny, ten jest arytmetyczny, ten jest geometryczny i dla ciągu arytmetycznego wyznaczam go, tak? Bo mam już x oraz y, tak? Najpierw 0, 0 biorę. Czyli za x stawiam 0, za y stawiam też 0 i mam 1, 0, jak tu wstawiam za y 0, 0, minus 1, minus 1. Fajnie. Teraz drugi ciąg arytmetyczny wyznaczam, ale z tego drugiego rozwiązania, z drugiej pary rozwiązań. Za x stawiam trójkę. Za x stawiam trójkę, a za y szóstkę. 6 minus 1, 5. 1, 3, 5. Dobra, to jest ciąg arytmetyczny. No i tutaj za x, y stawiam 0, 0, 0, 12. I tutaj 3, 6, 3, 6, czyli 3, 6, 12. No i teraz, bo to jest tak, ja skorzystałem z własności ciągu arytmetycznego, ciągu geometrycznego, ale korzystanie z własności nie oznacza, że nam wyjdzie ten ciąg arytmetyczny czy geometryczny, bo to ciągi arytmetyczne, geometryczne mają własność, a nie ciągi, które mają tą własność, są arytmetyczne, geometryczne. Tak? Czyli po prostu, jeśli ciąg jest arytmetyczny, geometryczny, to ma własność. A jeżeli jakiś ciąg ma tą własność ciągu arytmetycznego, geometrycznego, to jeszcze nie oznacza, że jest to ciąg arytmetyczny, geometryczny. I tu jest taki przypadek właśnie, że skorzystałem na własność ciągu geometrycznego, ale ten ciąg wcale nie jest geometryczny. Dlaczego? Ponieważ ciąg geometryczny powstaje w ten sposób, że ja mnożę dowolny wyraz przez iloraz, przez stałą liczbę i otrzymuję następny. No to 0 muszę pomnożyć przez 0, żeby otrzymać 0. Ok, czyli mój iloraz to jest 0. Tak, bo tą pierwszy wyraz musiałem przez 0 pomnożyć, żeby otrzymać 0. Zresztą w sumie mogłem i pomnożyć przez 2 oraz 5 oraz przez 10, ale przez cokolwiek bym nie mnożył, to z drugiego wyrazu nie otrzymam 12. Ponieważ 0 razy cokolwiek nie da mi 12. 0 razy 5, 0. 0 razy 10, 0. Czyli po prostu ten ciąg nie jest geometryczny, ponieważ nie jestem w stanie z tego środkowego przez pomnożenie przez jakąś liczbę otrzymać dwunastki. Czyli to nie jest ciąg geometryczny. W tym, popatrz, 3 razy 2, 6. 6 razy 2, 12. Mnożę przez 2 i otrzymuję kolejne wyrazy. To jest ciąg geometryczny. Ten nie jest.
Jeszcze tylko zobaczę, czy to są arytmetyczne. Arytmetyczne powstają w ten sposób, że każdy następny wyraz powstaje przez dodanie stałej liczby. Czyli w tym wypadku do jedynki muszę dodać minus jedynkę, żeby otrzymać 0. Fajnie. 0 plus minus 1, minus 1. Ok, to jest arytmetyczny. Tutaj 1 plus 2, 3. 3 plus 2, 5. Jest arytmetyczny, bo dodaję dwójkę, za każdym razem otrzymuję następny wyraz. Czyli arytmetyczny otrzymałem, ten nie jest geometryczny. Tylko ten jest geometryczny. I dlatego rozwiązanie jest tylko dla x, y równego 3, 6, bo dla x, y równego 3, 6 to ja otrzymałem ten arytmetyczny i ten geometryczny. Czyli to jest tylko moje rozwiązanie prawidłowe. No i szukany ciąg geometryczny to jest 3, 6, 12, czyli ten. Tutaj po prostu nie otrzymuję ciągu geometrycznego, więc muszę odrzucić ten arytmetyczny, ten geometryczny oraz liczby, z których powstały te dwa ciągi, czyli 0, 0. One nie mogą być prawidłowym rozwiązaniem. Czyli warto na końcu sprawdzić, że jak mam znaleźć ciąg arytmetyczny, geometryczny, czy to, co na końcu otrzymałem, rzeczywiście jest arytmetyczny, geometryczny. Bo może się zdarzyć, że nie jest. Ponieważ korzystając z własności, nie mam gwarancji, że ja otrzymam ciąg arytmetyczny, geometryczny. W drugą stronę, jeśli mam ciąg arytmetyczny, geometryczny, to ja mam pewność, że własność jest prawdziwa. Ale nie, że z własności otrzymam arytmetyczny, geometryczny. Dobra, no i to jest rozwiązanie tego zadania. A jednak jeszcze dopowiem na koniec. Sprawdzać wyniki końcowe, bo zawsze jak się pomyli w obliczeniach, czy tak jak tutaj, że nie wyjdzie ten geometryczny, to warto po prostu sprawdzić to, co na końcu otrzymaliśmy, czy spełnia warunki zadania i dopiero wtedy napisać odpowiedź.